Cześć wszystkim, tu ATodds, witam w kolejnym odcinku mojej drogi do 195. Widzicie, nowy layout z tyłu. Na razie nie jestem zadowolony, bo światło się tu odbija, muszę coś z tym zmienić pewnie na matowy ten plakat, ale dobra. Tyle na wstępie, dajcie znać, co sądzicie. To, co dzisiaj dla Was mam, to oczywiście nagrody. Dzisiaj jest czwartek, nagrody za Champsy, nagrody za Rivalsy. Nawet nie wiem, na którym ranku skończyłem Rivalsy, ale to wszystko zobaczymy, obczajmy. To, co ważne na początku, zanim przejdziemy do samych nagród, to oczywiście flipy, to są dzisiejsze i wczorajsze zakupy. Sprzedały się trochę mniej, za trochę taniej niż się spodziewałem. Firmino 25, Alba 37, Lacazette za 23 z hakiem, jeden za 21,5, ale to był jakiś czysty, bez żadnego stylu, kupiony za 18 tysięcy, także nie jest źle. Bale bardzo ładnie z 20 tysięcy do 24, 25,5, to za 21 kupiony. Franki to jakieś grosze. Lenglety po 34 tysiące zeszły, kupowane po około 30 tysięcy. Walkery pięknie podbiły, nawet za wcześnie ich sprzedałem, mogłem trochę dłużej przytrzymać, pewnie dało się trochę więcej wyciągnąć, ale i tak kupowane po 20 do 19 tysięcy, sprzedane po 25. Wszyscy, którzy dołączyli do moich inwestycji, mam nadzieję, że też zarobiliście. To są moje bieżące zakupy. Jutro rano zamierzam je sprzedać, dlatego że jutro jest FUT Champions Cup w Ameryce. Tu niestety na jednym Lenglecie przespałem i go nie sprzedałem i na nim zanotuję stratę. Ważne jest właśnie to, żeby nie przespać tego czasu na inwestycje. Mimo wszystko spróbuję, może jakiś lazy buyer się znajdzie i kupi go za trochę więcej. No ale przejdźmy już do meritum, czyli nagrody. Oczywiście zanim przejdziemy tam, to drużyna tygodnia i spojrzymy, kto by nam pasował. Oczywiście najbardziej, jeszcze chyba tu nie wchodziłem do tego ekranu, jak widać, najbardziej Aguero, Mahrezem bym nie pogardził, Rashford, pewnie bym go jakoś tam postarał się wrzucić do składu, cała reszta zupełnie zero zainteresowania w kontekście dołączenia do mojej drużyny. Zobaczymy, co pani Fortuna dla nas ma w tym tygodniu. Najpierw sprawdźmy Rivalsy, gdzie skończyliśmy. Czyli skończyliśmy na drugim ranku w Division 3. Nie jest źle. W tym tygodniu wezmę tradable paczki, dlatego że chcę trochę coinów mimo wszystko. A nie, na trzeciej randze jednak skończyliśmy, pomyliłem się, przepraszam. Czyli jednak nas zepchnęli w ostatniej chwili. Złota paczka rzadkich kart i paczka rzadkich zawodników. Nie jest źle, to są całkiem niezłe paczki. Oczywiście nie trzymam ich do jutra, mimo że jutro headlinersy. No i FUT Champsy wymęczone, jak widzieliście w odcinku niedzielnym, na maksa wymęczone Gold 3. Zobaczymy, czy faktycznie Gold 3 jest tak bardzo przesadzone, jak wiele ludzi twierdzi. Mam swoją inną teorię, twierdzę, że po prostu najwięcej osób kończy na tym ranku i dlatego tak dużo dobrych dropów z tego ranka da się zobaczyć na Twitterze.
Zobaczmy. No cóż, weźmiemy Azpilicuetę, bo to 8-6, chociaż to niewiele zmienia, ale cała reszta jest nieużywalna. Zresztą Azpilicueta też nie jest używalną kartą, no ale weźmiemy Aspi. I no chyba wezmę Giovinco, wsadzę go na ławkę. On wygląda całkiem, całkiem spoko przy tym, jak wejdą zwłaszcza zmiany w następnym patchu. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam na swojego Twittera, tam postowałem. 97, 96, zwinność, równowaga, naprawdę nieźle. Cała reszta oczywiście szału nie ma i nie da się go w żaden sposób sensowny zlinkować, ale na ławkę no nie jest najgorzej. Mogły być gorsze te piki 8, 6, 8, 4. Oczywiście to nie jest żaden z tych, których tak naprawdę chcieliśmy. Mamy też 907 tysięcy po tym, jak dostaliśmy monety, więc jest duża szansa, że uda się osiągnąć to, co chciałem, czyli dobić do miliona coinów przed jutrzejszą promocją. Co my tu mamy? Złota paczka rzadkich kart. Mega paczka, mega paczka. Dobra, zaczniemy od tej najtańszej, czyli złota paczka rzadkich kart. Będę przyspieszał, jeżeli widzę, że nic w niej nie ma, bo to nie ma sensu tracić czasu. <clears throat> A nie spodziewam się w żadnej paczce niczego, więc szybko pójdzie. Nagrody nie rozpieszczają mnie, nigdy mnie nie rozpieszczały. Zobaczymy, mega paczka, come on, jej, chociaż raz tak dla przekory byście dali coś, co będzie jakkolwiek używalne. Nie, wydaje mi się, że tu też nic nie będzie. Więc kolejna paczka, która nic nie daje. Pedro. Pozdro dla starego pijanego ze streamów. On uwielbia tą kartę. O, jaki ładny strój, to akurat zachowam. Paczka kontraktów też się przyda. Cała reszta na razie do klubu. Co, tworzymy mieszaną paczkę kontraktów. Rewelacyjna paczka, polecam. Druga mega paczka. Zastanawiałem się długo, czy nie zacząć już teraz zbierać paczki na tocy, ale uznałem, że to jednak jest odrobina przesady, żeby już teraz zbierać tak długo paczki. Czy to jest Fabian? Fabian 8-3. Lepiej niż nic. Tam nic tu więcej chyba ciekawego nie ma. To sprzedamy, to sprzedamy. I dwie naprawdę niezłe paczki, czyli złote paczki zawodników. Czy coś tu będzie? Tu coś będzie. I to nawet walkout. Uuu. Na was? To jest na was. To nic takiego nadzwyczajnego.
Ale parę tysięcy coinów za to wpadnie, a reszta do przemilczenia. I ostatnia paczka. Tu też będzie co najmniej board. No i nic więcej niż board, więc Niemiec. Bo to będzie... Aha, to będzie Özil. Tak, czyli oczywiście nic nadzwyczajnego. No ale 8-4 to też parę tysięcy. To prawda grosze, no ale zawsze. Więc podsumowując, złoto 3 wcale nie jest takim rewelacyjnym miejscem, żeby skończyć. Tak jak mówię, krąży mit, teoria, że złoto 3 jest dobre, dlatego że bardzo dużo ludzi kończy na złoto 3. Nie dlatego, że tak naprawdę najlepsze nagrody się tam dostaje. Po prostu prawdopodobieństwo trafienia lepszych nagród w momencie, kiedy większa jest próba osób trafiających coś, oczywiście zawsze wzrasta. To na razie tyle. Zaraz przejdziemy do części, która będzie po godzinie 19, jak i jej da jakiś content. Do zobaczenia. Oczywiście dajcie znać, co wy dostaliście w nagrodach i na którym ranku skończyliście, jak bardzo jesteście zadowoleni ze swoich nagród. Jest godzina 19, więc zobaczymy na szybko, co tymczasem EA nam tutaj dało. Ważne mecze oczywiście. I to tyle. Ważne mecze, które mają... Pewnie na piłkarzach Liverpoolu udało się ładnie zarobić dzisiaj. Zobaczymy. No to w zasadzie tyle, co na dzisiaj. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem. Zapraszam jutro na streama na Twitcha, twitch.tv/atodds. Zapraszam na Twittera, twitter.com/atodds.pl i zostawcie oczywiście łapkę w górę. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem.